Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. Wyspani chyba. Chyba wyspani.
Dokładnie tak.
<laughs>
Mamy nadzieję, że wy również po tej nocce zarwanej z Igą Świątek. No i cóż, zapraszam Was na podsumowanie szóstego dnia zmagań w Nowym Jorku. Oczywiście opowiemy sobie o meczu Igi Świątek i o tym, co ją czeka, ale też o ciekawych zdarzeniach, które miały miejsce w poprzednim dniu US Open. Oczywiście zapraszamy do subskrypcji oraz lajkowania i dyskusji w komentarzach, także aby być z nami na bieżąco, subskrypcja zawsze się przyda w rozwoju kanału.
Tak jest.
Oczywiście transmisja live z kolejnego meczu Igi Świątek w poniedziałek, także możemy już zacierać ręce na kolejne spotkanie z Wami i z Igą Świątek.
Będzie.
No dobrze.
Dużo dzisiaj ciekawych tematów przed nami. Jeszcze dziękujemy tym, którzy z nami w nocy byli, bo było Was naprawdę sporo na transmisji na żywo z meczu Igi Świątek. To widać, że coraz więcej osób żyje tenisem i nie przeszkadzają też godziny nocne. Ale zaczynamy oczywiście właśnie od spotkania Igi Świątek z Anastazją Pawluczenkową. Tak gwoli ścisłości przypomnę, że panie grały przed US Open ze sobą raz w zeszłym roku w Rzymie, wtedy Iga wygrała na korcie ziemnym 6-0 i 6-0. Także wczoraj dopiero przy 2-0, kiedy Iga prowadziła w pierwszym secie, to Pawluczenkowa pierwszego gema przeciwko Idze w ogóle w swojej historii wygrała. No i co tu można dużo powiedzieć? W takim bardzo ogólnym podsumowaniu powiedziałabym, że bardzo dobre spotkanie w wykonaniu Igi Świątek. Oczywiście spokojnie, będzie to tylko ogólne, zaraz sobie tutaj bardziej szczegółowo porozmawiamy. Natomiast bardzo, bardzo dobre spotkanie w wykonaniu Igi Świątek. Tak jak nam się bardzo podobało, jak Iga weszła w pierwsze cztery gemy w pierwszym spotkaniu swoim, była taka bardzo energetyczna, pozytywnie nastawiona i wczoraj tak chcieliśmy po prostu, tak pomyśleliśmy sobie, żeby nie zapeszyć, żeby to tak trwało i trwało i faktycznie całe spotkanie naprawdę taką jakąś świeżość po prostu też u Igi było nawet widać.
Tak, widać, że Iga rośnie z meczu na mecz. Trzeba powiedzieć, że ta forma jest naprawdę zwyżkowa i to na pewno bardzo cieszy. Myślę, że w tym spotkaniu było bardzo ważne to, żeby Iga grała stabilnie, regularnie, żeby nie popełniała zbyt dużo niewymuszonych błędów. Oczywiście to nie tylko w tym meczu jest ważne, natomiast patrząc na to, jak grała Pawluczenkowa, po której się spodziewaliśmy tego, że będzie grała bardzo agresywnie i czasami oczywiście zdarzało się, że widać było, że Rosjanka potrafi generować niesamowite prędkości. Na serwisie również grała bardzo dobrze, ponieważ przecież po tym przełamaniu w pierwszym gemie tak naprawdę później Rosjanka była w stanie utrzymywać wszystkie swoje gemy serwisowe i tam widać było, że puszczała rękę luźno, że grała naprawdę na bardzo wysokim ryzyku, a u Igi było bardzo ważne to, żeby wytrzymywać te wymiany, szczególnie właśnie na Serwisie przeciwniczki, kiedy nie miała zbyt dużo do powiedzenia często, żeby po prostu grać jak najbardziej regularnie, ponieważ no widać, że Pawluczenkowa niezbyt wiele analizuje, niezbyt wiele myśli na korcie, bądźmy szczerzy, i po prostu każdą kolejną piłkę chciała zagrać mocniej, a to tylko sprawia, że ryzyko błędów w wymianie rośnie.
Wzrasta, tak jest.
Dokładnie tak.
Natomiast tak na pewno na minus, co nas nie martwi, bo szczerze, no umówmy się, niewiele jakoś nas interesuje gra Pawluczenkowej i jej po prostu jakiś tam szeroko pojęty rozwój. Oczywiście interesuje w momencie, kiedy gra przeciwko Idze Świątek, ale bardzo zaskakujące jest to, że tenisistka na takim poziomie, która była nawet 11 na świecie, która była w finale turnieju wielkoszlemowego, która ma już jak na tenis 33 lata, wciąż młoda dziewczyna, ale na tenis wiadomo, no to już jest doświadczona po prostu tenisistka. Kompletnie, ale to kompletnie jakiejkolwiek możliwości zagrania w defensywie. Po prostu kompletnie ani razu. Zaskoczyło mnie to, bo były takie sytuacje, kiedy na przykład Pawluczenkowa wygrała swojego gema serwisowego, potem miała 30-0 w gemie, w którym Iga podawała, czyli od Igi Świątek 0-30 patrząc, i po prostu łup z całej siły i na przykład z returnu 3 metry, 5 metrów w aut, że to są takie chwile, gdzie trzeba po prostu piłkę przytrzymać, trafić w kort.
I no tak. Przytrzymać, trafić w kort parę razy.
Kompletnie zero możliwości zagrania piłki wyższej, jakiejś top spinowej. Mówię, to nie jest jakby nasz problem, to nas nie martwi, ale zaskakujące jest dla mnie to, żeby po prostu na tym poziomie nie mieć chociaż odrobinki tej właśnie defensywnej możliwości, bo ja rozumiem, że jest się zawodniczką ofensywną, ale no naprawdę, żeby po prostu momentami nie przytrzymać tej piłki.
Nasz problem.
Ale mówię.
Tak.
<laughs>
Znaczy, no tutaj oczywiście jedna rzecz nierówna drugiej, bo pamiętajmy, że no Putincewa, tfu, bo mam już w głowie to, co zaraz powiemy.
Tak. Pawluczenkowa.
Pawluczenkowa nie jest zbyt dynamiczną zawodniczką i to było widać, że kiedy tylko i wyłącznie Iga zagra jej w bok, znajdzie ten dobry, odpowiedni kąt, to tak naprawdę Pawluczenkowa szuka już tylko i wyłącznie zagrania na raz, na dobieg, a tak naprawdę nie przypominam sobie, żeby Rosjanka wygrała jakąkolwiek wymianę, kiedy była w defensywie, żeby przeszła z defensywy do ofensywy, ale tak jak mówisz, dziwi przeciw, bo to jest jakby no problem tego, że jej dynamika, reakcja jest słaba. Natomiast to, że nie była w stanie przytrzymać czasem piłek, które miała na rakiecie, no to też pokazuje, że po prostu bała się w ogóle być zepchnięta do defensywy i po prostu działała w ten sposób, że albo ja przyjmę inicjatywę jako pierwsza i jako pierwsza będę tutaj w stanie wygrać punkt winnerem, albo po prostu nie mam żadnego innego planu B.
Tak.
Więc jeśli chodzi tutaj o Igę Świątek, to bardzo mi imponuje serwis Polki. Po raz kolejny nie została ani razu przełamana w tym meczu.
Duży, duży naprawdę progres na serwisie.
Tak, duży progres, jeśli chodzi o szybkość też serwisu.
Te płaskie serwisy, nie tylko te rotacyjne w ciało, nie tylko te z rotacją slajsowaną, ale podkreślam to od pierwszej rundy. Bardzo dobre płaskie serwisy, szczególnie w backhandy praworęcznych rywalek, to bardzo cieszy. No i też coraz mniejsza liczba błędów z tych łatwych piłek, kiedy Iga ma już czas, kiedy ma piłkę w półkorcie, była kliniczna w tym ostatnim dniu, także to bardzo, ale to bardzo cieszy. No i takie dwie rzeczy, które były ciekawostkami tego spotkania. Pierwsza z nich, kiedy Iga Świątek zagrała taki instynktowny return, złapała piłkę tak naprawdę koniuszkiem rakiety, końcówką o ramę.
Tak. I ramą. Mhm.
Tak, i przez to Pawluczenkowa już myślała, że piłka będzie mogła sobie ją spokojnie po koźle zasmeczować, natomiast ona taką rotację dostała wsteczną, że od razu zaczęła przechodzić z powrotem na stronę Igi Świątek.
I co jest ciekawe, w tym momencie można przełożyć rakietę przez siatkę, jak najbardziej, natomiast ta piłka dostała takiej rotacji, że Pawluczenkowa pomimo, że po prostu nie sięgnęłaby, bo pokazywano to z różnych kamer właśnie, były ujęcia tej sytuacji i po prostu no, nie było możliwości takiej.
Ta piłka tak szybko zaczęła uciekać, tak złapała mocną rotację, tam po prostu to, że zahaczyła ta piłka i o naciąg Igi, i o ramę, która sama powiedziała, była pytana na konferencji, czy to da się wytrenować.
Tak.
No oczywiście, że nie, to jest typowe szczęście, zagranie instynktowne, pokazuje, że trzeba walczyć po prostu o każdy centymetr kortu, no i to było dosyć ciekawe.
Tak. Tak, no taki przypadek, ale w pozytywnym tego tak.
No i druga trochę mniej optymistyczna, znaczy może optymistyczna, no mniej fajna po prostu rzecz, która się wydarzyła, czyli to, kiedy Pawluczenkowa
W pierwszej piłce drugiego seta bodajże to było.
tak, to było na początku. Tak naprawdę panie były, Iga była 1,5 metra od siatki i zagrała taką też instynktowną piłkę, odbierając skrót.
Na samym początku, tak.
Natomiast Pawluczenkowa miała tak naprawdę, no była 3 metry od Igi i miała cały kort, mogła wszystko zagrać, mogła spokojnie zagrać po przekątnej, mogła zagrać wzdłuż linii, natomiast wybrała siłowe rozwiązanie w Igę, co oznacza, że raczej tutaj taki akt desperacji.
Tak jest. Natomiast co zdziwiło nas i też wiemy, że wielu z Was, że nie przeprosiła zaraz po zagraniu.
Tak.
Iga, jak gdzieś jakieś przypadki się zdarzały, czy po necie, czy coś, od razu przepraszam. Tak wymaga też kultura. Dużo osób później pięść, tak kultura tenisowa, pięść później gdzieś tam się zaciska trochę, ale ogólnie jest tak przyjęte są zasady niepisane, że się przeprasza.
Tak.
Pawluczenkowa tego nie zrobiła, natomiast po spotkaniu wyjaśniły sobie bardzo miłe pożegnanie, dość długa jak na tą końcową rozmowę przy siatce właśnie wymiana zdań i wszystko chyba tam tak jest.
Miłe pożegnanie, tak. Długie. Tak. Tak, i chyba emocje opadły. No mogła Pawluczenkowa w emocjach się trochę inaczej zachować, natomiast warto też podkreślić, że po tym wszystkim była w stanie tutaj posypać głowę popiołem i faktycznie zachować się w porządku wobec Igi No dobrze, kolejny mecz Igi to jest Ludmiła Samsonowa.
Tak, tak jest. Samsonowa. Mhm.
Panie grały trzykrotnie, Iga straciła jednego seta w tym pierwszym spotkaniu pomiędzy...
W bardzo wyrównanym, długim meczu, ono chyba ze 3 godziny to spotkanie trwało, pamiętam doskonale ten mecz w Stuttgarcie w warunkach halowych, co ewentualnie, chociaż później grały na hardzie, więc ale na ciut szybszych kortach niż na kortach normalnych, odkrytych, bo wiemy, że w hali ten turniej w Stuttgarcie tam jest nieco szybciej.
Tak. Tak.
Natomiast później dwa mecze bardzo takie jednostronne na korzyść Igi Świątek.
Mecz podobnego kalibru się szykuje, jeśli chodzi o styl gry.
Tak jest.
Na pewno Samsonowa jest bardziej dynamiczna, bardziej mobilna, więc myślę, że będzie w stanie do większej ilości piłek dobiegać, będzie tych piłek więcej wracało. Na pewno jej forehand nie jest może aż tak szybki jak Pawluczenkowej, natomiast ma tą większą dozę rotacji i na pewno tutaj ona będzie kontrolowała lepiej to uderzenie i na pewno będzie miała więcej opcji do zagrania z tego. Natomiast serwis Samsonowej też jest dosyć szybki, może nie aż tak szybki jak Pawluczenkowej, ale tak jak mówię, agresywny styl gry z trochę większą dozą mobilności i większym potencjałem defensywnym niż Pawluczenkowa, natomiast bardzo podobne spotkania nam się szykują, jeśli chodzi o style gry.
Tak jest.
Więc tutaj warto podkreślić, że Samsonowa była już jedną nogą poza tym turniejem. Z Marią Bouzkovą przegrywała 6-3 i 5-2 już w drugiej rundzie, natomiast była w stanie wrócić z tego naprawdę ciężkiego, trudnego wyniku. Natomiast jak już wiemy, z 5-2 się dobrze ciągnie. To jest taki niebezpieczny wynik, także tutaj Rosjanka była w stanie to wykorzystać.
Tak jest.
No i taka ciekawostka, że ona od 2014 do 2018 roku reprezentowała kraj Włochy.
Mhm.
Natomiast później zaczęła reprezentować Rosję, czyli to jest taki trochę odwrotny trend niż to, co raczej widzimy w ostatnich czasach.
Tak. Tak jest.
No dobrze, przejdźmy coś do tego, co się wydarzyło jeszcze wczoraj na kortach, jeśli chodzi o drabinkę damską. Od czego chciałabyś zacząć?
To może od Jasmine Paolini, bo to też wielu polskich kibiców interesuje. Interesują Was, nas też oczywiście, jej wyniki.
Tak.
Włoszka, która była w dwóch finałach już wielkoszlemowych w tym roku, zwyciężczyni tysięcznika 6-3 i 6-4 pokonała Julię Putincewą. A Włoszka w formie od...
Od początku kontrolowała ten mecz.
Tak jest.
Pierw wyszła na prowadzenie 3-0, wyglądała naprawdę solidnie. Warto wspomnieć, że to jest pierwsza zawodniczka, która reprezentuje Włochy
Włochy. Erze Open.
w erze Open, dokładnie tak, która w jednym roku zagrała minimalnie w czwartej rundzie wszystkich turniejów wielkoszlemowych. Także tutaj ogromne brawa dla Jasmine, szczególnie że przed tym rokiem jeszcze jej najlepszym wynikiem na tych turniejach rangi wielkoszlemowej była tylko druga runda, także to jest nieprawdopodobne, jaki postęp poczyniła Włoszka, ale warto chyba wrócić do tego, co zrobiła Putincewa.
Tak, to wiecie, jak wygląda podawanie piłek przez dzieci właśnie do podawania piłek, czy też nie tylko dzieci, bo teraz akurat w US Open nie są dzieci, ale też są osoby dorosłe.
Tak. Tak.
I No to już też właśnie taka pani, no pani, nie dziecko w każdym razie, ta kobieta, która piłki podawała, no w każdym razie to już tak mniejsza z tym, ale stała z piłkami tak jak zwykle się podaje serwującej, a Putincewa po prostu nawet...
Tak. Nie robiła ruchu, po prostu dziewczynka rzucała, a ona stała bez ruchu, tak, kompletnie.
Tak.
Mam wrażenie, że Putincewa nie broni jej, bo to jest zachowanie, które kompletnie jest bez klasy i absolutnie tutaj nie mówię, że niedopuszczalne, natomiast po prostu no, nie przysparza sobie żadnej tutaj sympatii kibiców, robiąc tego typu teatr, bym powiedział.
Tak.
Natomiast chodziło o to, że ona już chciała te piłki dostać, natomiast ten ball kid, czyli ta dziewczynka od podawania piłek, wciąż czekała, aż z drugiej strony przyjdą te piłki i po prostu nie miała dostępnych piłek na ten moment i ona przez to Putincewa po prostu czekała, czekała i jak już się doczekała, no to w takim razie mówię, a to teraz ty sobie poczekaj, aż będę przygotowany na to, żeby te piłki dostać, także Putincewa raczej nie jest zawodniczką lubianą w turze i to raczej jej w tym kompletnie nie pomoże.
Tak. Mhm. Fochy pokazała. Tak. Tak zwana żena.
Tak, <laughs> dokładnie tak.
<laughs>
Karolina Muchowa gra dalej, to myślę, że ważne tutaj pod tym względem, że zagra właśnie z Paolini w czwartej rundzie. To jest taki naprawdę bardzo ciekawy pojedynek.
Mhm. No szlagier trochę można powiedzieć będzie, tak.
Tak, i na pewno mecz, który sprawia, że tutaj lubimy wszyscy te dwie zawodniczki i na pewno wiele osób chciałoby tego półfinału, z tego co słyszę, pomiędzy Muchową a Świątek, także zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie.
Mhm. No i kolejna ciekawa sytuacja w meczu Beatriz Haddad-Mai z Anną Kalińską. 6-3 i 6-1 wygrała Beatriz Haddad-Maia, natomiast tam była taka sytuacja, to może ty lepiej opowiedz, bo to z tym warem tenisowym to jest bardzo, bardzo ciekawa historia.
Tak. Dokładnie tak. To był rezultat, kiedy prowadziła Kalinskaja 2-0, a ten mecz się zakończył 6-3, 6-1 dla Brazylijki, więc może to jakoś ją wytrąciło z równowagi.
Tak, w pierwszym secie. Mhm. No i piłka przy równowadze.
Rosjanka, tak, Rosjanka chciała sprawdzić to, czy dwa razy odbiła się piłka, zanim dobiegła do uderzenia Haddad Maia.
Haddad-Maia.
No i poprosiła o VAR. Na powtórkach ewidentnie widać, że był ten drugi kozioł, natomiast <laughs> pani sędzia, która ten VAR obsługiwała, która tutaj podejmowała decyzję, nie widziała tego drugiego kozła. Według niej została ta piłka odegrana przepisowo po jednym koźle i punkt został przyznany Brazylijce. No, skoro już mamy VAR, no to chyba...
No nie potrafiła podjąć, wiesz, nie potrafiła, że tak powiem, obsłużyć tego waru, najprościej rzecz ujmując.
<laughs> No nie...
No nie potrafiła zrozumieć, zinterpretować.
No ale no to chyba każdy widzi, czy piłka się odbija dwa razy, czy raz, tak?
No ja, ale ja wiem, no ale właśnie, no czyli, ale to, czyli widocznie pani sędzia nie widziała.
To jest nieprawdopodobne. Tak, no to jest przede wszystkim...
<laughs> Ale też dziwne zachowanie, uważam właśnie to, o czym trochę wcześniej mówiliśmy, o tych zasadach takich fair play, o tym zachowaniu, o tym przepraszaniu różnych. Ja nie mówię, że trzeba być po prostu jakimś tutaj No, walczyć o numer 1 fair play, wiecie, o co chodzi. Natomiast no, Beatrice, gdzie to się wyświetliło też na dużym ekranie i chyba czuła, a uwierzcie, tenisista czuje na rakiecie, co było i jak było.
Tak.
Natomiast no też nie powiedziała, okej, faktycznie uderzyłam dwa razy.
Może nie zawsze, mimo wszystko nie zawsze musi czuć zawodnik to, czy to były te dwa odbicia, kiedy jest tak bardzo na styk.
Mhm. No ale na ekranie już widzisz, tak.
Natomiast na ekranie to było wszystko widać, także tutaj no, pani sędzia, przede wszystkim sędziowie powinni mieć oczy sprawne do tego, żeby swoją pracę uprawiać, więc tutaj na pewno no, duży, duży minus dla pani sędzi.
Tak.
No dobrze, tak.
Sytuacja żena numer 2.
Karo Woźniacki gra dalej, to jest również ciekawa informacja.
<laughs>
Czwarta runda to jest naprawdę, myślę, że bardzo solidny wynik Dunki polskiego pochodzenia. Jessica Pegula gra dalej i zmierzy się tutaj z Rosjanką Schneider.
Tak, Dianę Schneider.
Schneider, tak, i to będzie potencjalny zwyciężczyni tego meczu, zagra ze zwyciężczynią meczu Świątek Samsonowa, także tutaj możemy się spodziewać, że możliwe faktycznie Pegula tutaj będzie w stanie potwierdzić swoją dobrą dyspozycję i dojść do ćwierćfinału.
Mhm. Dyspozycja. Mhm.
Co ciekawe, na ten moment czwarta runda, 16 zawodniczek zostało nam w turnieju, tylko dwie zawodniczki nierozstawione awansowały do tego etapu turnieju, co myślę, że jest na pewno takim drogowskazem, że wcale to WTA nie ma się aż tak źle, pomimo tego sezonu wyczerpującego, że jednak większość faworytek dźwiga to, co ten bagaż, tę presję tutaj i gra naprawdę staje po prostu na wysokości zadania.
Tak jest.
Co?
A tak jak jeszcze tak o publiczności chciałam wspomnieć, bo też Joanna, pozdrawiamy, która też nam wczoraj, możecie zobaczyć na naszym X-ie, bo oczywiście też zachęcamy, zdjęcie wrzuciła i też napisała, że publiczność oczywiście bardzo głośno dopingowała Igę, natomiast no, faktycznie dzieje się, wrzawa na trybunach jest i wszyscy za jedzeniem. Typowa Ameryka.
Dokładnie, dokładnie tak.
<laughs>
Co dzisiaj nas czeka ciekawego w damskim tenisie? Myślę, że taki szlagier to jest na pewno amerykańskie spotkanie pomiędzy Coco Gauff a Emmą Navarro.
Tak, to będzie bardzo, bardzo ciekawy mecz.
Tak. Emma Navarro, pamiętajmy, że pokonała niedawno Coco Gauff, także tutaj pytanie, czy Coco będzie w stanie, tak, Wimbledon, tak, czy będzie w stanie wyciągnąć wnioski Amerykanka, no bo pamiętajmy, no, że ten jej ostatni mecz ze Svitoliną naprawdę wyglądał nieźle jak na Coco, dobrze operowała forehandem, wyglądała naprawdę jak na ostatni czas, tak, jak na ostatni czas, jak grała Gauff, to na pewno był jeden z jej najlepszych meczów, także zobaczymy, czy się będzie dalej rozpędzać.
Mhm. To był Wimbledon, dobrze pamiętam? Okej. Tak. I spokoju więcej miała niż w ostatnim czasie, tak. Tak jest. No i powtórka finału z Igrzysk Olimpijskich Qinwen Zheng z Donną Vekic.
Dokładnie, która była u fryzjera i tutaj dużo, <laughs> dużo o tym się mówi. <laughs> Donna Vekic tutaj trochę tenisowego pudelka. Paula Badosa kontra Japonka Wang.
No i to już jak jest pudelek, to wspomnijmy też, bo gra w takich diamentach.
W diamentach Vekic, tak.
Jakby nie zaglądam do portfela, to nie o to chodzi, ale na pewno najtańsza kolia to nie była i tutaj bardzo i gra w nich, i na konferencji prasowej, także ciekawe.
Tak.
Może jakiś gift też, wiesz, może jakiś prezent od...
Mhm, dokładnie. No i Arina Sabalenka w sesji nocnej jako ostatnia dzisiaj wejdzie na spotkanie z Belgijką Mertens, także tutaj tak.
Tak, Elise Mertens, ale nie spodziewam się tu jakichś fajerwerków, jeśli chodzi o to spotkanie, ale różnie bywa.
Raczej nie. Dokładnie tak. Co nas jeszcze dzisiaj czeka, jeśli chodzi o panów? Podsumowaliśmy sobie całą sprawę Huberta Hurkacza, jeśli chodzi o zmianę trenera i porażkę Nowaka Djokovicia na naszym live'ie na samym początku, także jeśli interesuje Was tylko i wyłącznie ten temat, to zachęcamy do naszego ostatniego odcinka na żywo z meczu Pawluczenkowa kontra Świątek.
Na początku, tak jest.
Tam na samym początku jest wyjaśnione dużo spraw na ten temat.
Związanych z Hubertem.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi o wczorajsze wyniki, to tutaj Daniil Miedwiediew oraz Jannik Sinner, czyli faworyci rankingowi, tutaj pokazali, że są w coraz lepszej dyspozycji, bez straty seta awansowali do kolejnej rundy. Pogromca Huberta Hurkacza pokonał rozstawionego Arnaldiego, tak jest, też 3-0.
Jordan Thompson, tak jest.
Holender, którego nazwisko ty przeczytasz, tak, <laughs> czyli pogromca tutaj Carlosa Alcaraza nie był w stanie utrzymać poziomu i gładko odpadł.
Botic van de Zandschulp. Tak jest. Z Jackiem Draperem 3-6, 4-6, 2-6.
Dokładnie. Tak, no i Nuno Borges z Jakubem Mensikiem, co ciekawe, Jakub Mensik miał w czwartym secie 3 piłki meczowe przy stanie 6-3 w tiebreaku. Od tamtego czasu nie wygrał ani jednego punktu w tiebreaku, a później już ani jednego gema w piątym secie, także tutaj kompletnie zawieszka Czeszka i zawieszka Czecha <laughs> i wygrał Nuno Borges tego piątego seta 6-0.
Zawierka. <laughs>
Także myślę, że to by było na tyle. Oczywiście jeszcze zapowiedź dzisiejszych spotkań. Tiafoe Popyrin zaczną dzisiaj zmagania.
Popyrin, pogromca z kolei Nowaka Djokovicia, a Frances Tiafoe wygrał z Benem Sheltonem.
Tak jest. Oraz Casper Ruud
Z Taylorem Fritzem.
z Taylorem wypadło. Za dużo jeszcze tych nazwisk.
I taka ciekawostka rankingowa, bo może nie wiecie, ale jeżeli Aleksander Zwieriew byłby w półfinale US Open, jeżeli dojdzie do półfinału, to będzie wiceliderem światowego rankingu.
Tak. Dokładnie tak. I Andrzej Rubliow kontra Dimitrow to na pewno też bardzo ciekawe spotkanie, patrząc na dyspozycję obu tych zawodników, także można zacierać ręce i czekać na kolejny dzień zmagań w Nowym Jorku.
To jeszcze ostatnia ciekawostka, tam tak na sam koniec został zapytany Daniil Miedwiediew, do kogo by zadzwonił, taki emergency call, jeśli chodzi o tenisistów, jakby czegoś potrzebował. On mówi, że do Rublowa by zadzwonił. No i kolejnego dnia Rublow na korcie został po swoim zwycięstwie zapytany dokładnie o to samo, do kogo byś zadzwonił, jeżeli byś czegoś potrzebował z tego grona tenisowego, bo Daniil Miedwiediew wskazał ciebie. No ja na pewno do niego bym nie zadzwonił, bo on ma wszystko gdzieś i na pewno by nie odebrał tego telefonu.
Tak.
Dokładnie tak, także tutaj oczywiście takie przepychanki żartobliwe pomiędzy panami.
Tak.
No to skoro jeszcze ciekawostki, to Serena Williams spotkała się z Igą Świątek przed meczem z Pawliuczenkową.
O tak. Mhm.
Iga była pytana o to dosyć często na konferencji prasowej po meczu. Mówiła, że bardzo się cieszy, że mogła porozmawiać kilkanaście, kilkadziesiąt sekund właśnie z Amerykanką. Powiedziała jej podobno Serena, że jej kibicuje, także to było dla niej bardzo miłe.
Tak.
Mówi, że pomimo tego, że nie jest już tak wstydliwa, jak kiedy zaczynała swoje udziały, po prostu zaczynała swoją drogę w WTA, to mimo wszystko i tak nie byłaby zbyt na tyle odważna chyba, żeby sama do końca podejść do Sereny, także się cieszy, że Serena zrobiła ten pierwszy krok, także bardzo fajne i miłe spotkanie.
Kiedyś. Mhm. Tak. Może będzie jakaś kumpelstwo jakieś, może z tego wyjdzie.
Tak, <laughs> dokładnie tak. My Was zostawimy teraz z ciekawostką na sam koniec. Pokażemy Wam finalistkę turnieju Tomaszewski Cup, która serwowała dwoma rękoma. Prawą ręką na stronę równowagi i czasami lewą ręką na stronę przewagi. Nie zawsze?
A czasami też z dołu.
Tak, czasami też z dołu. Także tutaj zostawiam Was z ciekawostką na sam koniec.
Dajcie znać, co o tym myślicie.
Tak.
Turniej do lat 16 najwyższej kategorii, czyli rangi pierwszej, europejski turniej, no zostawiamy.
Rangi pierwszej. Tak, no jest to na pewno ciekawostka.
Ale żeby nie było też, znaczy żeby nie było, w sensie jeszcze tylko chciałam podkreślić, że w przemowie po turnieju bardzo w ogóle sympatyczna dziewczyna, bardzo ładnie się wypowiada i tak dalej.
Tak.
Natomiast czysto tenisowo dla nas to była naprawdę wczoraj niezła ciekawostka.
Dokładnie. Także jeśli dotrwaliście do końca, to dajcie znać, co sądzicie o tym i oczywiście zachęcamy niezmiennie Was do wspierania kanału subskrypcjami oraz oczywiście komentowania tutaj na dole pod filmikiem. Do zobaczenia w poniedziałek przy meczu Igi Świątek.
Widzimy się, pa!